Halo, halo, Kołobrzeg, mamy kolejną gastronomię w cudownym miejscu. Zobaczcie, tuż przy kole znajduje się restauracja Przystań. Możecie tutaj zjeść dobrze, smacznie i przede wszystkim w wyjątkowym klimacie. Tuż obok tutaj przy latarni morskiej, przy Jantarze wchodzicie do środka i możecie skorzystać. Codziennie od jedenastej godziny. Zobaczcie sami. Mają tutaj pełen zestaw, również są śniadania, dania mięsne, pizza, różnego rodzaju napoje, ryby i owoce morza, sałatki. Byliśmy tutaj sami, korzystaliśmy. Mega dobre sałatki i makarony. Tak wygląda tutaj. Przede wszystkim fajny, zaj, zaje fajny, <laughs> przepraszam, że tak powiem, zaje fajny klimacik. Jest dużo miejsca, także wszyscy się pomieszczą na pewno. Mamy tutaj ogródek również zewnętrzny, który pomieści bardzo dużo tutaj turystów i ludzi, którzy chcieliby skonsumować swój posiłek w tak wyjątkowym klimacie i przy tak fajnych widoczkach. Zapraszamy serdecznie. Tutaj budynek Straży Granicznej przy statku Jantar. Jak najbardziej zapraszamy. Polecamy to miejsce szczególnie. Restauracja Przystań.